Cześć, cześć kochani. Ludzie się mnie pytają, moi koledzy, koleżanki, co mi daje wiara, że wierzę w Jezusa Chrystusa, uczestniczę w życiu religijnym. Daje mi to, że daje mi pokój serca. Daje mi to, że jestem spokojny, że jutro będzie lepsze, że chwilowe trudności miną. Po prostu żyję nadzieją. Wiarą, nadzieją i miłością. Tymi trzema cechami, które po prostu człowiek potrzebuje jak wody do życia. Polecam, kochani, jeśli macie problemy, za dużo bierzecie na siebie i te problemy później was przygniatają, dają po prostu, niszczą was. E, za dużo bierzecie na siebie. Ja wszystkie moje problemy każdego dnia staram się przybijać do drzewa Chrystusa, do krzyża Chrystusa i On to bierze, bierze na siebie. To jest niesamowita miłość każdego dnia. Sam mi mówi, oddawaj mi wszystko. Tak jak jest modliwa ojca do, modlitwa Ojca Dolindo. Jezu, Ty się tym zajmij. Pan Bóg chce, żeby mu to wszystko oddawać, bo później, gdy człowiek chce wszystko rozwiązać, to w pewnym momencie go to przygniata i niszczy go. Po prostu za dużo bierze na siebie. Tak więc, kochani, jeśli chcecie każdego dnia budzić się z nadzieją, z uśmiechem na ustach, z radością e, i pewnością, że ten dzień przeżyjecie godnie, wtedy będziecie innymi ludźmi. Będziecie spełnieni, będziecie umieli kochać swoje dzieci, swoją żonę. To was nie będzie przygniatać. Tak więc, kochani, oddajcie dzisiaj swoje problemy, swoje smutki, depresje, swoją rozpacz do drzewa krzyża. Pan Bóg chce, chce, żebyście Mu to oddawali. Tak więc, kochani, trzymajcie się. Pozdrawiam was serdecznie. Trzymajcie się. Z Bogiem. Cześć.